Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na ten świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Umiłowani w Panu bracia i siostry zgromadzeni tu w Kościele i łączący się z nami przez telewizję. Dzisiejszy dzień, ta wielka uroczystość. Przychodzimy do Boga, który jest odwiecznym Słowem. Słowem, które wypowiedziane w świecie stworzyło świat, stworzyło człowieka, stworzyło Ciebie i mnie. Bóg jest pośród nas. Możemy na różne sposoby rozumieć, świętować, rozważać tajemnicę Bożego Narodzenia.
Dziś może tylko w kilku jakby odsłonach przemyślmy tę uroczystość, zapragnijmy ją przeżyć tak, żeby ogarnąć to wszystko, co jest tajemnicą. Bóg stał się człowiekiem. Tajemnica to wielka. Chcemy ją rozpoznać w życiu, powołaniu, w całej naszej misji, którą mamy tu na ziemi. Czym jest Boże Narodzenie? Boże Narodzenie to nade wszystko radość, która rozprasza wszelkie ciemności i smutki. Radość, która wynika, myśląc tak bardzo zwyczajnie, po ludzku, z tego, że jest ktoś bliski. Jest to przeżycie i piękne, i niepowtarzalne. Przecież każdy z nas tęskni za tymi świętami i za bliskimi. Święta są spotkaniem z bliskimi, którzy przychodzą. Chcemy tę radość wypowiedzieć, okazać. To ważne. Przypomnijcie sobie wszystkie powroty do domu. Może nieraz i po latach. Jakie to wielkie szczęście, że można wrócić, że można spotkać najbliższych. Tak bardzo chciałbym, żebyśmy również pomyśleli o tych, którzy dziś są sami. Pomyśleli o tych, którym może trudno, aby czy przez telefon, czy przez SMS, czy w jakikolwiek inny sposób dać im znać: kochamy, jesteśmy z wami. Ze względu na zdrowie, bezpieczeństwo będziemy się starać spotkać jak najszybciej. Myślę też o tych wszystkich, którzy teraz stoją na granicy Wielkiej Brytanii i Francji. O tych wszystkich kierowcach ciężarowych samochodów, którzy nie zdążyli na święta, bo jakiś urzędnik, polityk muszą rozmawiać, dyskutować, a ten syn, mąż i ojciec, przecież jest tam ich samych Polaków kilka tysięcy. Chciał być w domu, na święta, z bliskimi. Chcemy im podarować i również tę solidarność.
Chcemy powiedzieć, że tę radość z Bożego Narodzenia chcemy przekazać wszystkim, którzy potrzebują dziś tej radosnej nowiny. Bóg jest pomimo sytuacji, pomimo spraw, pomimo pandemii, pomimo różnorodnych ograniczeń. Bóg jest. Radujmy się. On jest pośród nas. Dalej. Chcemy dziś podkreślić w Boże Narodzenie tą wielką wartość, którą w sposób szczególny chcemy wydobyć w te święta. Patrzymy na żłóbek. Patrzymy na to miejsce i w naszym kościele. Przychodzą dzieci, przychodzą dorośli przed ten żłóbek. Popatrzmy na dzieciątko Boga, który stał się człowiekiem, na Maryję, Józefa. I pomyślmy o rodzinie, bo te święta są świętami, w których winniśmy myśleć o rodzinie. Nie ma prawdziwego, pełniejszego dojrzewania i przeżywania po chrześcijańsku życia bez rodziny. Tak często nie dorastamy jako dzieci, tak często nie spełniamy naszych obowiązków jako rodzice. Dziś jest ten dzień, aby rozradować się rodzinnie, aby pomyśleć o domu rodzinnym, pomyśleć o tym wszystkim, co jest pięknem tego domu, każdego domu rodzinnego. Rodzina jest skarbem. Dziś lekceważy się, trzeba by chyba mocniej powiedzieć. Dziś niszczy się rodzinę. A to jest jedyne, co mamy. Nie mamy nic ważniejszego na świecie. Mamy siebie. Ten dom rodzinny i ta miłość w tym domu jest skarbem. Tę miłość do tego domu zapraszamy w sposób szczególny i chcemy odkryć tą największą miłość Boga, który stał się człowiekiem. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna. Bóg umiłował świat, umiłował człowieka, dał nam swojego Syna, abyśmy w rodzinach umieli rozwijać i praktykować miłość, miłość rodzinną. Kochajmy siebie, mówmy sobie miłe słowa, bądźmy wrażliwi na siebie nawzajem. Rodzina.
Pobiegnijmy myślą do naszych najbliższych. Pobiegnijmy myślą i do naszego domu rodzinnego, jak wrócimy do domu. Czy teraz będąc w domu, jeszcze bardziej dajmy znaki miłości sobie nawzajem, że jesteśmy sobie potrzebni. Mówmy dobre słowa. Pielęgnujmy więź rodzinną, bo to skarb, na którym możemy podbudować nasze życie, ale i przyszłość ojczyzny i świata. Rozpoznajmy Boga w domu. Dużo rozmawiajmy o Bogu. Między sobą, w naszej rodzinie. I jeszcze jedna myśl. Nie można rozpoznać przychodzącego Boga w te święta bez wiary. Musimy te święta przeżywać w duchu wiary. Co ona oznacza? Święta Bożego Narodzenia nie mogą polegać na jedzeniu, spaniu, oglądaniu telewizji. Jakże ważna jest postawa zaangażowania w ten świąteczny nastrój poprzez śpiewanie kolęd, wspólną modlitwę, przyjście na adorację do żłóbka, uczestnictwo w świętej Eucharystii. Spotykam Boga na mszy świętej, najbliżej jak tylko mogę na ziemi. Mogę Go przyjąć do swojego serca w Komunii Świętej. Oto znak wiary. Panie, wierzę, kocham Cię. Dlatego przychodzę do Ciebie i chcę przyjąć Ciebie do mojego serca, aby w ten sposób wyznać wiarę. Dziś tylko w ten sposób symboliczny, ale liturgia, która jest pełna znaków, dziś chcemy też, kiedy za chwilę będziemy mówili credo, wierzę w Boga. Na słowa i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy, chcemy przyklęknąć. Zewnętrzny znak, który ma wyrazić to, że wierzę, że Bóg jest, że przychodzi. Nie traćmy religijnego charakteru tych świąt. To nie są święta zimowe. To nie są jakieś tam święta. To jest święto Boga, który się wcielił, świętej rodziny. To są święta mojej wiary, święta, w którym rozpoznaję to, co w moim życiu jest najważniejsze, Boga i moich najbliższych. I tak chcę świętować. I tak chcę przeżywać to, co jest dobre, szlachetne i prawe.
Podnieś rękę, Boże Dziecię, błogosław Ojczyznę miłą w dobrych radach, w dobrym bycie, wspieraj jej siłę swą siłą. Dom nasz i majętność całą, i wszystkie wioski z miastami. Podnieś, Boże, rękę nad naszym domem, nad naszą rodziną. Pobłogosław naszej rodzinie, naszemu miastu, naszej ojczyźnie i światu. Boże, błogosław i daj nam to piękno przeżycia, że mimo oddalenia jesteśmy razem, bo się kochamy, bo wierzymy, bo wiemy, że Bóg jest wszystkim. Amen.